Hej, cześć, witam Was konkretnie. Dzisiaj za mną kolejna konkretna fura. I jest nią tym razem Kangoo sprowadzony z Niemiec. Nie z Australii, jakbyście się mogli tego spodziewać. Jednego Kangura już Wam kiedyś pokazywałem w wersji osobowej. Ten jest w wersji dostawczej. Pod maską mamy zwykły silnik jeden dziewięć D bez turbo, ze zwykłymi wtryskami, z pompą na linkę. Pompa została wymieniona z wadliwej pompy Lucas Epic. Rozrząd wymieniony dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego na sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Silnik bez turbo, na zwykłych wtryskach, na pompce na lince, najlepsze rozwiązanie. Jednostka trwała, nie sprawiająca problemów i bardzo oszczędna. Może nie jest to luksusowa limuzyna od B M W, na co może wskazywać sposób otwierania maski, ale na pewno sprawdzi się ten samochód fajnie w niejednej firmie. Nasze Kangoo zostało wyprodukowane w dwa tysiące drugim roku i jest w wersji dostawczej, czyli auto użytkowe. Mamy tutaj drzwi tylne typu skrzydełka. Jeśli chodzi o przestrzeń bagażową, to jest tutaj naprawdę bardzo ładnie. Plastiki nie są poniszczone. Auto nigdy nie jeździło w budowlance. Było użytkowane przez osobę prywatną, co zresztą widać po stanie zachowania tego samochodu. A jeśli będziecie musieli zrobić większe zakupy, to bez problemu zmieścicie je tutaj razem z wózkiem. Jeśli jednak zapakujecie już auto po sam sufit, a miejsca Wam zabraknie, mamy tutaj hak do przyczepy. Bocznych drzwi co prawda tutaj nie znajdziemy. Znajdziemy przednie, nie ma tylnych. Dla fanów tego typu rozwiązań mamy inne samochody z podobnego segmentu. Zapraszam do środka, bo tutaj taki fajny bajer jak składany fotel. To rozwiązanie jest naprawdę fajne, kiedy chcecie przewieźć coś dłuższego.
Dobra, przenosimy się do wnętrza, a jest tutaj naprawdę wygodnie. Siedzenia niepoprzecierane, z miękkiego materiału, niezniszczony kokpit, fajny uchwyt na dokumenty, schowek pasażera, ogrzewanie, które dosyć sprawnie działa, nie ma niestety klimatyzacji. Mamy tutaj zapalniczkę i popielniczkę. Zapalniczka nigdy nie była używana. Kierownica niewytarta, w bardzo fajnym stanie. Mamy też taki, e, u góry schowek, pawlacz. Mamy otwierane osłony przeciwsłoneczne, a oprócz nich na szybie przedniej mamy zainstalowany taki, e, pasek, który chroni również przed słońcem. Na liczniku mamy dokładnie sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt jeden kilometrów. Świeci się ikonka silnika oraz świec,
O nie! Jesteśmy zgubieni.
ale to normalne przy konwersji pompy na linkę. Nie ma tutaj z tym samochodem żadnych problemów.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git.
Spójrzcie na stan zachowania wnętrza. Fotel kierowcy w stanie niemalże idealnym. Tak samo kierownica, gałka zmiany biegów. Wszystko wygląda bardzo świeżo. W tej prezentacji to by było na tyle. Myślę, że ten film przybliżył Wam trochę bardziej to auto niż zdjęcia w ogłoszeniu. Samochód wygląda naprawdę fajnie, według mnie jest fajną opcją do firmy. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ten egzemplarz, czy kupilibyście sobie taki samochód i co myślicie o tej prezentacji. Jeśli Wam się podobało, dajcie lajka w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco i oglądać więcej tego typu filmów. A pełną naszą ofertę znajdziecie na konkretnefury kropka autoplac kropka p l. Ja się z Wami żegnam. Cześć! Ofertę znajdziecie na... <clears throat> Czy mam zdjąć czapkę teraz może, co? Przenieśmy się do wnętrza. Czekaj. A pod maską? No nie, czekaj, kurwa. Ja pójdę, ja otworzę, przyjdę tam i wtedy przyj-, zrobisz zbliżenie, jak będę szedł, dobra? Prowadzony z Niemiec, a nie z Australii, jakbyście się mogli spodziewać.